Witam Was serdecznie i zapraszam na kolejne, trzecie już spotkanie z Baal HaSulamem i wstępem do księgi Zohar. Punkt 19. A teraz wyjaśnimy trzecie ograniczenie polegające na tym, że księga Zohar dokładnie rozpatruje w każdym świecie stopień sfirot przedstawiających sobą boskość wyższego światła w każdym świecie, a także wszystkie detale stopni Domem, Comeach, Chaj i Medaber, czyli nieżywy, roślinny, zwierzęcy i mówiący. Jednakże głównym przedmiotem badania Zoharu jest poziom mówiący w każdym świecie. I przytoczę tutaj przykład z istniejącego w naszym świecie. Jak było powiedziane w przedmowie do księgi Zohar, punkt 42. Cztery poziomy. Nieżywy. Nieżywy jest to takie ogólnie spotykane tłumaczenie i przy nim pozostaniemy. Jednak myślę, że warto jest tutaj wspomnieć o tłumaczeniu poziom milczący, które spotkałem w innych źródłach. Cztery poziomy. Nieżywy, roślinny, zwierzęcy i mówiący, znajdujące się w każdym ze światów i nawet w naszym świecie, są czterema częściami pragnienia otrzymywać. I w każdym z nich także są cztery poziomy. Nieżywy, roślinny, zwierzęcy i mówiący. Tak więc każdy z tych poziomów zawiera w sobie również takie same cztery poziomy. Czyli na przykład poziom zwierzęcy również ma w sobie nieżywy poziom zwierzęcy, roślinny poziom zwierzęcy, zwierzęcy poziom w poziomie zwierzęcym i mówiący poziom w poziomie zwierzęcym. I tak każdy z tych poziomów. I człowiek w tym świecie powinien karmić się od wszystkich czterech poziomów tego świata. Nieżywy, roślinny, zwierzęcy i mówiący. I od tego rosnąć i rozwijać się. Bo przecież nawet w pokarmie człowieka są cztery części składowe tych czterech poziomów, które pochodzą z czterech poziomów nieżywy, roślinny, zwierzęcy i mówiący w ciele człowieka.
I jest to pierwsze, pragnienie otrzymywać, czyli człowiek pragnie otrzymywać napełnienie w miarę niezbędności dla istnienia. Drugie, jest to pragnienie otrzymywać więcej niż miara niezbędności dla istnienia, czyli człowiek dąży i nabywa dodatkowe pragnienie, dąży do czegoś więcej, ale pozostaje tylko przy swoich pragnieniach cielesnych. Trzecie, dążenie do społecznych nasłodzeń, takich jak sława, władza i tym podobne. I czwarte, dążenie do wiedzy. I one wynikają z czterech części pragnienia otrzymywać w człowieku. Pierwsza część, pragnienie otrzymywać w miarę niezbędności, odpowiada nieżywemu poziomowi pragnienia otrzymywać. Druga część, pragnienie otrzymywać cielesne nasłodzenia, jest to roślinny poziom pragnienia otrzymywać i te nasłodzenia dawane są, żeby zwiększyło się i nasłodziło jego kli, czyli ciało. Dosłownie tutaj jest basar, mięso. Trzecia część, pragnienie społecznych nasłodzeń, jest to zwierzęcy poziom pragnienia otrzymywać i te nasłodzenia zwiększają ducha, ruach. Czwarta część jest to pragnienie wiedzy, odpowiada poziomowi mówiący pragnienia otrzymywać. Punkt 20. I znajdujemy, że otrzymując od pierwszego poziomu miary niezbędnej dla istnienia i od drugiego poziomu cielesnych nasłodzeń, przewyższających miarę niezbędną dla istnienia, człowiek otrzymuje i karmi się od niższych w odniesieniu do niego poziomów, nieżywy, roślinny i zwierzęcy. Ale od trzeciego poziomu, przedstawiającego sobą społeczne pragnienia, takie jak sława i władza, on otrzymuje i napełnia się od równych sobie. A od czwartego poziomu, dążenia do wiedzy, on otrzymuje nasłodzenie i napełnia siebie od wyższego w odniesieniu do niego, czyli od istoty mądrości i rozumu przedstawiających sobą pojęcia duchowe.
Podobnie do tego istnieje rozdzielenie także i w wyższych duchowych światach. Bo przecież wszystkie światy są odbiciem, inaczej odciskiem, odpieczętowaniem jednego od drugiego w kierunku od góry do dołu. Czyli każdy niższy świat jest odbiciem wyższego świata. Dlatego wszystkie poziomy, nieżywy, roślinny, zwierzęcy i mówiący w świecie Bria, odbijają się w świecie Jecira. A z poziomów nieżywy, roślinny, zwierzęcy i mówiący świata Jecira odbijają się, odciskają się poziomy nieżywy, roślinny, zwierzęcy i mówiący świata Asija. I nieżywy, roślinny, zwierzęcy i mówiący świata Asija odbijają się, odciskają się jako poziomy nieżywy, roślinny, zwierzęcy i mówiący w tym świecie. I wyjaśniono w przedmowie do księgi Zohar, że pierwsze, nieżywy poziom w duchowych światach nazywa się pałace, Heihalot, od słowa heihal, pałac, także przestrzeń, sala. Roślinny poziom nazywa się ubrania, lewushim, od słowa lewusz, ubranie. Zwierzęcy poziom nazywa się aniołowie, malachim, od słowa malach, anioł. Poziom mówiący są to dusze ludzi odpowiedniego świata, neszamot, od neszama, dusza. A 10 sfirot w każdym świecie jest to wyższe światło, czyli boskość. Dusze ludzi są centrum każdego ze światów. To jest bardzo ważne, co my teraz czytamy. Dusze ludzi są centrum każdego ze światów. One otrzymują napełnienie od całej duchowej rzeczywistości odpowiedniego świata, tak samo jak i człowiek w materialnym świecie otrzymuje napełnienie od całej materialnej rzeczywistości naszego świata.
I odbywa się to tak. W pierwszym stadium, który jest pragnieniem otrzymywać w mierze niezbędności dla istnienia, on otrzymuje świecenie od pałaców i ubrań, które tam się znajdują. W drugim stadium, który jest dodatkiem, nadmiarem cielesnych pragnień, które są po to, żeby zwiększyć ciało, czyli pragnienie otrzymywania człowieka, on otrzymuje od aniołów znajdujących się tam, czyli duchowe światło w ilości większej niż niezbędne jest dla istnienia, dlatego żeby rozwinąć duchowe kelim, w które ubrana jest jego dusza. W pierwszym i drugim stadium człowiek otrzymuje od niższych w odniesieniu do niego poziomów, którymi są pałace, ubrania i aniołowie znajdujący się tam. Ich poziom jest poniżej poziomu dusz ludzi. W trzecim stadium, przedstawiającym sobą społeczne pragnienia, które rozwijają ducha, ruach człowieka, on otrzymuje w tym świecie od takich samych jak on. Takim sposobem otrzymujący tam otrzymuje także od równych sobie, czyli od wszystkich dusz znajdujących się w danym świecie i z ich pomocą zwiększa światło ruach napełniające jego duszę. W czwartym stadium pragnienia, czyli w dążeniu do wiedzy, on otrzymuje od sfirot odpowiedniego świata, od których otrzymuje chabad swojej duszy, czyli otrzymuje chochmę, binę i dat. Przecież dusza człowieka, znajdująca się w każdym ze światów, powinna rozwijać się i doskonalić się od wszystkiego, co znajduje się w tym świecie. I jest to trzecie ograniczenie, o którym my mówiliśmy. Ale uczący się powinien wiedzieć, że bez względu na to, że w księdze Zohar wszystkie elementy wyższych światów zgłębiane są jako takie, bądź to sfirot, dusze, aniołowie, odzienia, czy też pałace, ale o nich zawsze mówi się tylko w odniesieniu do duszy człowieka, otrzymującej i karmiącej się od nich. I wszystkie one ukierunkowane są na zabezpieczenie potrzeb duszy. Dlatego jeśli w swojej nauce będziesz podążać po tej linii, to zrozumiesz wszystko i osiągniesz sukces na swojej drodze.
Punkt 22. I po wszystkim, co powiedziano, pozostało nam z pomocą 10 sfirot opisać wszystkie materialne obrazy spotykane w księdze Zohar, takie jak wyżej i niżej, wzniesienie i upadek, zmniejszenie i rozprzestrzenienie, mały stan i duży stan, rozdzielenie i połączenie, liczby i tym podobne. Wszystko, co niżsi swoimi działaniami, dobrymi albo złymi, wzbudzają w 10 sfirot. I na pierwszy rzut oka to wydaje się dziwnym, bo czyż możliwe jest, że w wyższych światach mogą odbywać się zmiany na skutek działań niższych? A nawet jeśli powiesz tak, to nie może to dotyczyć wyższego światła, które ubiera się w 10 sfirot i świeci w nich. Zmiany zachodzą tylko w Kelim Sfirot, czyli w stworzonym. Przecież one były stworzone jako wcześniej nieistniejące, a stworzone tylko wraz ze stworzeniem dusz. Dlatego, żeby ukrywać albo odkrywać stopnie postrzegania, stopnie odczuwania w mierze i tempie niezbędnym dla dusz, żeby doprowadzić je do wymaganej, pełnej, ostatecznej naprawy. I działanie ich podobne jest działaniu urządzenia optycznego albo okna składającego się z czterech kolorowych szkieł: białego, czerwonego, zielonego i czarnego. Tak samo i biały kolor w księdze, jej materiał i litery, wszystko to istnieje w trzech światach Bria, Jecira i Asiya, gdzie znajdują się nowo stworzone Kelim Sfirot, a nie samo światło. Ale absolutnie nieusprawiedliwionym będzie uważać, że istnieje to w świecie Acilut, gdzie Kelim 10 Sfirot przedstawiają sobą pełne podobieństwo w swoich właściwościach ze światłem. One są jednością z wyższym światłem napełniającym je, jak powiedziano w Tikkunei Zohar. On, światło i działania jego są jednością.
Czyli on oznacza istotę Sfirot, która jest tajemnicą nieskończoności Stwórcy. Światło jego jest to światło zapełniające Sfirot, nazywane światło Chaja, światło życia, ponieważ świat Acilut jest to poziom Chochma, a światło tego poziomu nazywa się światłem Chaja. Dlatego powiedziano światło jego. Tak naprawdę w oryginalnym tekście jest napisane właśnie dosłownie on i życie jego. I działania jego oznaczają Kelim Sfirot, czyli naczynia Sfirot. I wszystko to przedstawia sobą absolutną jedność. Ale jeśli tak, to jak więc możliwym jest pojąć, że niżsi wzbudzają tam zmiany? I dodatkowo do tego trzeba zrozumieć to, że jeśli w tym świecie wszystko jest wyższym światłem i nie ma żadnych nowo stworzonych stworzeń, to jakim sposobem odróżniają się w nim te trzy części składowe, o których mówi się w Tikkunej Zohar? On, światło i działania jego są jednością. Czyż nie są one po prostu absolutną jednością? I dlatego, żeby zrozumieć to, należy przypomnieć sobie powiedziane w punkcie 17, gdzie wyjaśniono, że po pierwsze, istota zobowiązująca rzeczywistość do istnienia jest istotą, której nie dano jest nam poznać, ani w istotach materialnego świata, ani nawet w istocie nas samych, ani tym bardziej w istocie Wszechmogącego. Po drugie, świat Acilut jest to forma. Po trzecie, trzy światy Bria, Yetzira, Asiya jest to materia. A świecenie Acilut w Bria, Yetzira i Asiya jest to forma ubrana w materię. I tutaj niezbędnym jest zrozumieć, że nazwa świat nieskończoności absolutnie nie jest nazwą istoty Wszechmogącego zobowiązującej rzeczywistość do istnienia. Bo przecież jak można dać nazwę temu, co nie jest poznane?
I ponieważ nasze wyobrażenie i pięć organów zmysłów nie są w stanie przedstawić nam niczego z tego, co odnosi się do istoty, nawet i w materialnym świecie, jak więc można pomyśleć albo powiedzieć choćby jedno słowo o nim, o którym powiedziano przedwieczny i stworzył całą rzeczywistość? A rozumieć nazwę świat nieskończoności należy tak, jak to określono nam w trzecim ograniczeniu, gdzie mówi się, że wszystko powiedziane w księdze Zohar powiedziano tylko w odniesieniu do dusz. Także nazwa świat nieskończoności wyraża nie istotę błogosławionego, jakim on jest sam w sobie, a wskazuje na to, że wszystkie światy i wszystkie dusze włączone są w niego w zamyśle stworzenia, o którym powiedziano, zakończenie działania istnieje w pierwotnym zamyśle. I ten zamysł przedstawia sobą związek całego stworzenia do ostatecznej naprawy, połączonego, zjednoczonego w Stwórcy, w świecie nieskończoności. I jest to to, co my nazywamy pierwszy stan dusz. Jest to w przedmowie do Księgi Zohar w punkcie 13. Kiedy wszystkie dusze istnieją w Stwórcy, napełnione wszystkimi nasłodzeniami, końcową miarę których otrzymują w stanie ostatecznej naprawy. Punkt 24. I można przytoczyć tutaj przykład z naszego świata. Powiedzmy, że człowiek chce zbudować piękny dom. W pierwszym zamyśle on rysuje sobie ten dom, czy też wyobraża sobie. Ja powiedziałbym, że jest to raczej coś w rodzaju wizji tego domu. Ze wszystkimi jego pomieszczeniami, pokojami i detalami, takim, jakim on będzie po zakończeniu budowy. I po tym on sporządza plan pracy we wszystkich detalach, żeby wyjaśnić je robotnikom, każdy detal w swoim czasie. I deski, i cegły, i konstrukcje metalowe.
I tylko po tym on w praktyce przystępuje do budowy domu i buduje go do zakończenia, tak jak miał zaplanowane w pierwotnym zamyśle. I wiedz, że w świecie nieskończoności, przedstawiającym sobą tajemnicę pierwotnego zamysłu, całe stworzenie jest już stworzone w całej swojej końcowej doskonałości. Jednak alegoria nie odzwierciedla istoty całkowicie, ponieważ u Stwórcy przyszłość i teraźniejszość są w jedności i zamysł realizuje się w nim i dla działania jemu nie są potrzebne żadne instrumenty jak nam. I dlatego to w nim jest prawdziwa realność. Czyli świat nieskończoności jest to już cała stworzona rzeczywistość w swojej ukończonej i doskonałej formie. A świat Acilut jest on jak myślowy, szczegółowy plan, który zrealizuje się później, kiedy w praktyce zacznie się budowa domu. I wiedz, że oba te światy i początkowy, pierwotny zamysł, którym jest świat nieskończoności, i myślowy, szczegółowy plan, który w swoim czasie urzeczywistni się, zrealizuje się w praktyce, w nich absolutnie niczego nie ma od stworzeń, ponieważ wszystko jeszcze znajduje się w zamyśle i nic tu jeszcze nie jest wcielone w praktyce. Tak samo i u człowieka, bez względu na to, że on przemyślał wszystkie detale, czyli cegły, konstrukcje metalowe, deski i tym podobne, które będą jemu potrzebne w czasie budowy, nie ma jeszcze w tym niczego oprócz myślowego materiału. Nie ma w tym ani prawdziwych desek, ani cegieł i w ogóle niczego. I cała różnica jest w tym, że myślowy plan człowieka nie jest prawdziwą rzeczywistością, podczas jak zamysł Stwórcy jest to rzeczywistość prawdziwa w nieporównywalnie większym stopniu jak rzeczywistość samych prawdziwych stworzeń.
I w ten sposób wyjaśniliśmy tajemnicę świata nieskończoności i świata Acilut. Wszystko, o czym mówi się w nich, mówi się tylko w związku ze stworzeniem stworzeń, kiedy one znajdują się tylko w zamyśle i w niczym jeszcze nie przejawiła się ich istota. I jest to podobne do tego, jak w planie budowy opracowanym przez człowieka nie ma ani desek, ani cegieł, ani konstrukcji metalowych i w ogóle niczego. I na tym dzisiaj zakończymy. Dziękuję za uwagę, życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia na kolejnym spotkaniu.